No to jest płaski, to jest bardzo ładny widok.
Siłkiem zostawiliśmy sobie autko. To miejsce jeszcze spoko. Wysoko. Jest wejście na lewadę. I kolejna niespodzianka.
Panie.
Tak, idziemy. Jest jakiś miejscowy. Niby zamknięty szlak, ale idzie jakiś miejscowy z psem. To my też sobie ostrożnie idziemy. Czujnie.
Nie jest daleka trasa, bo to chyba było na 1,5 godziny?
Wzdłuż lewady. Lewada też zarośnięta jakaś taka.
Chyba tak ma być.
A my pójdziemy. Tylko nie spadnij mi nigdzie.
A zaczynamy się
Bo tu jest gdzie spaść. Póki co jest spoko. Roślinek jak w ogrodzie botanicznym.
Ale normalnie wszystko takie większe. Nie, no faktycznie otworzę na dół spać na dół. Tak, nie coś.
Tutaj sobie ktoś ogródki uprawia. Jakieś ziółka. No idziemy wzdłuż lewady. Taka ścieżka. Barierka niby jest. Jakoś nie czuję się tu niebezpiecznie. Może coś na łeb spaść ewentualnie. Ale póki co wydaje mi się, że całkiem bezpieczne. Tylko z głową trzeba iść.
To jest taki mikroklimat, czujesz to?
Tak, właśnie mówię, że jest zapach.
Na pewno te juki tam kwitną, kurde, rosną.
No coś tu by się mogło obsuwać. No jakby był deszcz, no to można by mieć obawy, ale myślę, że dzisiaj... No dzisiaj pogoda basenowa, a my wybraliśmy się na spacer po krzakach. Cisza, słychać tylko jakiś wodospad. Nie wiem, nie widzę go, a słyszę. Chyba że to szum miasta.
No. Też to jest ciekawe doświadczenie.
Mam miejsce.
Hello, thank you.
Hello, hey.
No ale to tak, no dobra.
Myślałem, że ta lewada będzie coś plumkać więcej, a to tak sobie płynie, tam ledwo ją widać. Co?
Bo ja będę tutaj po te banany przychodzę.
No słuchaj, te tyrolki gdzieś tu powinny być, nie?
No
Dawniej to wciągali wszystko na tyrolkach.
ale czy to jest dzikie?
Nie, no przecież to uprawia, patrz, że schody tu są, to jest czyjeś pole normalnie.
Wiem, ale kurde, jak oni to robią?
Mają czas. Przychodzą sobie, zerwą 4 banany i idą do domu. Nawet patrz, tu mają schody do domu. W Hobbitach. Schody też takie trochę mało wyraźne. Ej, normalnie jak w dżungli. O, tam bananki na kościach. Patrzcie, tu też banany wszędzie. Jak to się nazywają te kaktusy? Opuncje. Tak. Tu pola uprawne, takie małe. Traktorem tu na pewno nie wiedzie. Ale takie swojskie ogródki działkowe. No, a przed nami. Tak.
Mogę sobie schować tam.
Idziemy sobie elegancko wzdłuż lewady. Lewady to są takie kanały, które nawadniają południową część wyspy. Z północy, z północnych szczytów gór wodę sprowadzają właśnie tu na południową część do pól uprawnych. I to są kanały zrobione przez człowieka sztucznie. Łącznie na Maderze jest ich podobno 2,5 tysiąca kilometrów. To tak dla porównania w Polsce jest niecałe 2000 kilometrów autostrad. Także jest tego trochę zrobione. I przeważnie wzdłuż tych lewad są właśnie szlaki. Chociaż ten był zamknięty. Nie wiem czemu. Całkiem bezpiecznie się idzie. A tam na dole są człowieki. Machają nam.
Coś tu szumi. O, a tu jest taka śluza lewad, patrzcie, na kłódkę zamykane.
Rozstawuję wszystko.
Bo tu im przysługuje ileś tam minut w tygodniu wody na swoje pola mogą kierować z lewad, a później muszą puszczać gdzie indziej. Na tamtym zboczu też widać lewadę albo drogę. No są to miejsca naprawdę trudno dostępne. Przerażenie w oczach. Tam na górze widzę barierki. Chyba wspinaczka nas czeka. Jakby się zaczęło pod górę w sumie. Ale jaka bystra ta woda. O, tu jest śluzka przymknięta. Co tu się dzieje? Miejsce piknikowe. Wow. Wow.
Tu wspinaczka. Ostra. Po schodach. Stromo w górę. I chyba mamy koniec szlaku. Idziemy tym drugim. Jak to w górach. Pogoda moment się zmienia. Tu jakaś wyczyszczona ta lewada. Nie zarośnięta w ogóle. Nawet jakaś biała linia namalowana.
Ej, byli tam na dole.
Co?
Byli tam na dole.
No tam byliśmy, tak. Tam był ten wodopad.
To ciebie boję.
Nie.
Dobrze ci świecę?
Świeć sobie pod nogi.
Dobrze, świecę sobie pewnie. Ale fajnie się idzie z człowiekiem.
Bardziej do przodu niech może świeci.
Dobrze. Tak?
No super.
No ja pod nogi nie widzę, co mam.
Widzisz.
To właśnie widzę. Fajne, nie?
Sobie idziesz na stojąco.
Bardziej pomarańczowy wstający pół.
Bo jestem zgięty w pół.
Ręka
Tak.
Dania stania.
Jak się czai. Skręcaj w lewo.
Uuu. Uhu, po drugiej stronie jesteśmy.
Świata.
Ale to było fajne.
Przeszliśmy taką norą przez jakąś górę.
Ale to było fajne.
Tam po prawej jest kolejna jakaś jaskinia. Tu był wodospad. Cały czas idziemy takim chodniczkiem 40 cm. I czasem nawet trzeba się jeszcze minąć. O, tu widać będą barierki, to trochę łatwiej. Krasta sztako. No i idą z przeciwka i trzeba się jakoś minąć. To się robi kroczek jedną nogą na tamtą stronę. A tam nawet stanęli z boku, więc będzie git. Hello.
Hello.
Także jak ktoś ma jakieś lęki przestrzeni, wysokości czy coś, to mógłby tutaj pobrudzić portki. Tam pod nami jest przestrzeń. O, tam też widać lewady. Takie jedna wyżej w skałach i niżej w zielonym.
Thank you.
Hello.
Chodź dół, uwaga, patrz co teraz się dzieje. Widzisz to?
Obróć się do mnie. Możesz iść tyłem?
<laughs> Nie. Czemu mnie chcesz stracić?
Stracił.
Okej. Jakiś Miradoro, coś tam. Czyli punkt widokowy.
Tak.
To wbijamy. Ileż tam będzie? O kurczę.
Daleko.
Okej. Dawaj. Tak. Tu jest ta tyrolka do transportu bananów. No niby punkt widokowy, ale zarośnięte wszystko.
Zabawne coś.
Co?
Kupiłem ci tak.
Doszliśmy do czyjegoś gospodarstwa.
Która godzina w ogóle?
Taki ogródeczek ktoś tu ma elegancki. Na szczycie świata. I koło czyjegoś domku kończymy lewadę Nowa. Taka wioska tu jest. Takie ludzie mają tu życie na krawędzi. A to już samochody normalnie i cywilizacja. I tam widać kościółek. Tam jest nasz samochód zostawiony.
Piana?